Dermokosmetyki to nie takie trudne, a kiedy wprowadzisz je do pielęgnacji, będą spektakularne efekty. Dzień dobry, dziś taki temat spotkania. Nazywam się Małgorzata Neubauer i jestem doradcą kosmetycznym. Zajmuję się ustalaniem planów pielęgnacji skóry. Zajmuję się tym, aby Twoja kondycja skóry była dużo, dużo lepsza. Dzisiaj właśnie o linii dermokosmetyków, z którą ja na co dzień pracuję, to jest seria kosmetyków Clinical Solutions oparta o retinol. Ale dzisiaj nie o tych dokładnie produktach z retinolem będziemy mówić, to znaczy ja będę mówić. Dzisiaj będziemy rozmawiać wspólnie o nowych produktach, które uzupełniają tą linię. Nie ma ich jeszcze w sprzedaży, do sprzedaży trafiają dopiero w piątek albo już w piątek tak naprawdę, bo na nie trochę czekamy. To są produkty, które są boosterami. Booster, takie maleńkie produkty, dwa boostery. Dlaczego dwa? Bo dwa o różnych właściwościach, zupełnie różne efekty. Jeden jest przeciwzmarszczkowy, drugi jest nawilżający. Który wybrać dla kogo? Jakie używać? Jakich spodziewać się efektów? O tym właśnie dowiesz się w tym nagraniu. Jeżeli masz ochotę, możesz udostępnić to nagranie na swoim własnym profilu, żeby więcej osób się o tym dowiedziało. I napisz mi tutaj, że jesteś ze mną na żywo albo że oglądasz z odtworzenia. Będzie mi bardzo miło, jak zobaczę, z kim ja tutaj jestem na żywo. No to zaczynamy. Są dwa boostery, przeciwzmarszczkowy i nawilżający. Najpierw o tym boosterze przeciwzmarszczkowym. W środku, co tutaj są za składniki? Są trzy główne składniki. Przede wszystkim witamina C, którą widać na pierwszy rzut oka, bo zobacz, booster w środku ma taką pipetkę, którą bardzo precyzyjnie jesteś w stanie odmierzyć odpowiednią ilość produktu. I w tej pipetce tutaj jest żółty kolor, czyli to jest booster przeciwzmarszczkowy. Żółty kolor oznacza dużą ilość witaminy C albo w ogóle witaminę C w kosmetykach. Witamina C, która jest silnym przeciwutleniaczem, wyłapuje wolne rodniki, czyli spowalnia procesy starzenia na naszej skórze. Jest też resweratrol. Resweratrol ma dać miękkość, jedwabistość, gładkość, ale też jędrność Twojej skóry. Ma spowodować, żeby skóra była napięta, żeby dobrze wyglądała. Delikatnie też likwiduje drobne linie i zmarszczki, ale też chroni skórę przed fotostarzeniem. No i jest jeszcze argirelina, to jest peptyd, który śmiało możemy o nim powiedzieć, że dzięki temu peptydowi na Twojej skórze tworzy się botoks roślinny. Botoks, kiedy idziesz na ostrzykiwanie twarzy, jeżeli ostrzykujesz swoją twarz botoksem, to jest zabieg z igłą, nie każdy to chce, nie każdy to lubi, niektórzy się boją. Ale botoks rozluźnia mięśnie, czyli działa przeciwstarzeniowo. A tutaj masz botoks w płynie w postaci takiego małego opakowania kosmetyku, bezinwazyjnie, bez igły, a efekt będzie bardzo zbliżony. Także botoks w płynie. Drugi nawilżający, gdzie w składzie ma kwas hialuronowy, ceramidy i werbenę lekarską. Działa bardzo intensywnie nawilżająco. Kwas hialuronowy To jest składnik bardzo intensywnie nawilżający, ale tutaj są użyte właściwie dwa różne kwasy hialuronowe, właściwie to może nie dwa różne, ale jeden jest o niskiej cząsteczce, a drugi jest o wysokiej cząsteczce. Zależność jest taka, że niska cząsteczka w kwasie hialuronowym wchodzi bardzo głęboko pomiędzy komórkami skóry, wchodzi głęboko do warstwy rogowej skóry i działa tam od środka, nawilża między komórkami Twoją skórę. A wysoka cząsteczka zostaje tutaj na zewnątrz w naskórku i nawilża tą skórę, no tak trochę od zewnątrz można byłoby to powiedzieć, ale tak w tej płytkiej warstwie skóry. Także już dwa rodzaje kwasu hialuronowego, dodatkowo ceramidy, które są takim cementem, takim budulcem międzykomórkowym, tam gdzie są pewnego rodzaju uszkodzenia, gdzie ucieka Ci nawilżenie skóry, jeżeli są takie miejsca, czasami tak jest, że policzki są bardziej wysuszone, albo na przykład broda jest bardziej wysuszona, albo tutaj w okolicy te skrzydełka nosa są wysuszone, to tam prawdopodobnie brakuje takiego cementu międzykomórkowego i te miejsca należy uszczelnić. Za to są odpowiedzialne ceramidy. No i werbena lekarska to jest taki naturalny czynnik nawilżający, ale też chroni przed utratą nawilżenia. W jaki sposób teraz używać te dwa produkty? No właśnie ta pipetka będzie nam tutaj niezbędna. Po pierwsze, Twoja skóra twarzy musi być umyta produktem myjącym, nie płynem micelarnym. Jeżeli używasz płynu micelarnego, pamiętaj, aby zmyć go wodą, a wtedy użyć produkt do mycia skóry twarzy i spłukać pod bieżącą wodą. Później buzię tonizujemy, bo po kontakcie z wodą buzia musi być stonizowana. Najlepiej, żeby to był tonik, który podbija nawilżenie skóry, więc też fajnie, gdyby miał dodatek kwasu hialuronowego. I kolejny etap to jest właśnie booster. Używasz 6 do 8 kropelek takiego boostera na skórę dłoni i wtedy aplikujesz na skórę twarzy. Na to nałóż serum. Już opowiadałam o serum na początku tego tygodnia w nagraniu live. Jeżeli masz ochotę posłuchać, cofnij się do tego nagrania i zobacz, co mówiłam o serum. Opowiadałam, jak to jest, kiedy serum jest suplementem w pielęgnacji, w codziennej pielęgnacji. Dlaczego i kiedy warto dołączyć serum do pielęgnacji, a kiedy w zupełności wystarczy podstawowa pielęgnacja. Bardzo podobnie jest z boosterem, ale booster zawsze nakładamy pod serum. Najpierw booster, później jest serum i później krem, w zależności od tego, czy to jest poranek, czy to jest wieczór. W ciągu dnia zawsze krem z filtrem, wieczorem za każdym razem to powinien być krem, który regeneruje podczas kiedy Ty śpisz, regeneruje Twoją skórę. Z czym możemy łączyć ten booster? Z czym fajnie jest połączyć, ponieważ są dwa różne boostery o dwóch różnych działaniach, efektach, jakie zauważysz na swojej skórze, to możemy właśnie w zależności od boostera, który wybierzesz, łączyć z różnymi produktami. Łączymy z serum przeciwzmarszczkowy, najfajniej z serum, które liftinguje, które podnosi owal twarzy. Ja pracuję na takim serum, które właśnie podnosi policzki. Jeżeli Opadające policzki to jest Twój problem, to ja bardzo często właśnie używam serum liftingujące, podnoszące owal twarzy i ten przeciwzmarszczkowy booster zdecydowanie sprawdzi się właśnie z tym serum. A z kolei booster nawilżający, na przykład serum z witaminami C plus E, to są witaminy młodości, więc w połączeniu z tym boosterem będzie intensywny efekt nawilżenia i Twoja skóra bardzo szybko to poczuje. Ponieważ są dwa boostery, który z boosterów wybrać, który powinien być Twoim wyborem? Możesz mieć oba, możesz używać jeden i drugi. Booster nakładamy codziennie rano i wieczorem. Możesz go używać, powinnaś nawet używać go dwa razy dziennie i bardzo ważna jest regularność, jak we wszystkim. Ale gdybyś chciała używać oba, to proponuję Ci, żebyś rano używała booster nawilżający. On jest tutaj, one się różnią kolorem napisu, słuchajcie, jeden napis jest fioletowy, drugi napis jest niebieski. Więc niebieski jak woda jest nawilżający. Świetnie by było rano nałożyć ten nawilżający, żeby w ciągu dnia Twoja skóra czuła się komfortowo, żeby ona była nawilżona, żeby nie było takiego uczucia ściągania, takiego dyskomfortu, który prawdopodobnie czujesz każdego dnia. Więc nawilżający na dzień, a wieczorem, w czasie, kiedy skóra będzie się regenerowała, właśnie użyć przeciwzmarszczkowy, który jeszcze podbije tą regenerację, który spowoduje, że skóra będzie szybciej się, szybciej odbudowywała. Uciekło mi słowo. Jeżeli używasz retinol w swojej codziennej pielęgnacji, to problem już jest właściwie sam rozwiązany, bo wtedy nawilżający booster będzie tym, co możesz połączyć właśnie z retinolem. I teraz od kiedy jest sprzedaż boostery, jeżeli tylko masz ochotę, jeżeli tylko chcesz mieć takie maleństwo w swojej kosmetyczce, jeżeli chcesz wprowadzić swoją pielęgnację na wyższy poziom, to sprzedaż rusza od piątku, ale jeżeli masz ochotę, napisz do mnie już dzisiaj, wpiszę Ciebie na listę i kiedy tylko pojawią się w sprzedaży, to dam Ci znać i będziemy zamawiać dla Ciebie boostery. Jesteś w stanie kupić przeze mnie, bezpośrednio przeze mnie. Wszystkie moje klientki są zawsze rozpieszczane, bo do każdych zakupów nie dość, że daję moją własną obsługę w postaci ustalenia planu pielęgnacji cery albo na przykład dobrania produktów tak, żeby odpowiadały potrzebom skóry, ale również do każdych zakupów zawsze daję jakieś bonusy, więc moje klientki zawsze są rozpieszczane. Chcę Ci jeszcze tylko powiedzieć, że boostery to są bardzo wysoko skoncentrowane produkty i te boostery właśnie z serii Clinical Solutions to jest linia dermokosmetyków, więc to nie są byle jakie kosmetyki, tylko takie, które mają poparcie wśród kosmetologów, lekarzy, dermatologów i to są właśnie produkty dermokosmetyczne. Także jeżeli chcesz wiedzieć coś więcej, jeżeli coś jeszcze Cię interesuje, napisz w komentarzu, będę odpowiadała na wszystkie wiadomości, na wszystkie pytania. Jeżeli oglądasz mnie z odtworzenia, będzie mi bardzo miło, jeżeli odezwiesz się do mnie, napiszesz, że odtwarzasz później. Jeżeli jeszcze nie obserwujesz mojego profilu, to koniecznie zrób to teraz, żeby w przyszłości nic Cię nie ominęło. Buziaki na dzisiaj i do zobaczenia kolejnym razem. Do zobaczenia na TikToku.
Do zobaczenia na Instagramie i na Facebooku również.